Gdy pojawiam się ja, to znak, że wam się upiecze. A co? Zaraz się przekonacie. Dzisiaj spróbujemy zrobić sernik w połączeniu z mango. Pierwszą czynnością, jaką zrobię, będzie przesmarowanie foremki roztopionym masłem i przesypię je okruchami. Możemy zrobić spód. Do miseczki pokruszę ciastka. Do pokruszonych ciasteczek dodam rozpuszczone masło oraz cukier trzcinowy. Dokładnie wymieszam. Ciasteczka wysypuję na dno wcześniej przygotowanej formy. Rozkładam równomiernie. Tak ugnieciony spód wstawiam do piekarnika. Spód pieczemy 10-12 minut. Spód już nam się upiekł. Wyciągnę go, żeby wystygł. Ma bardzo ładny złoty kolor. W garnku zagotuję śmietankę. Do jeszcze gorącej śmietanki wsypuję białą czekoladę. Czekam, aż temperatura przeniknie do kostek. O, już się ładnie zaczyna rozpuszczać. Dodam cukier trzcinowy oraz cukier wanilinowy. Dokładnie wymieszam i odstawię do wystygnięcia. Przygotuję twaróg. Dodam żółtka. Dokładnie wymieszam. Masło rozpuszczę. Białka ubiję na sztywną pianę. Do czekolady dodam rozpuszczone masło. I wszystkie składniki już możemy razem połączyć. Białka już są ładnie ubite. Będziemy je łączyć z masą. Spód mamy już wystudzony. Możemy śmiało przelać całą masę. Sernik wstawiam do piekarnika nagrzanego na temperaturę 140 stopni. Minęło już 51 minut pieczenia naszego sernika. Na te ostatnie minutki temperaturę podniosę do 160 stopni i za chwilę będziemy go wyciągać z piekarnika. Już jest bardzo ładny, złoty. Śmiało mogę wyłączyć piekarnik, ale nie wyciągam od razu sernika. Niech on sobie opadnie jeszcze w tej ciepłej temperaturze. Myślę, że już będzie ok. Zobaczcie, jaki jest ładny, złoty. Jeszcze się trzęsie, cieplutki. Niech on sobie stygnie, a my w międzyczasie przygotujemy coś takiego na sposób konfitury z mango. Musi być bardzo dojrzałe. Umyję. Ściągnę całość i oddzielę od pestki.
I pokroję w kostkę tak około centymetr na centymetr. Przełożę je na patelnię. Przygotuję łyżeczkę żelatyny. Namoczę ją w soku z cytryny. Sok już bardzo ładnie odparował. Dodam już namoczoną żelatynę. W tym gorącym środowisku żelatyna się nam bardzo ładnie rozpuści i odstawiamy to wszystko do wystudzenia. Myślę, że sernik już mamy wystudzony. Nasze mango rozłożę, zielone listki i już możemy zapraszać naszych gości. Sernik na bazie białej czekolady z mango. Smacznego! Wszystko, co słodkie, szybko się kończy. Dlatego po więcej pysznych przepisów i inspiracji zapraszam Was tu, tu i tu.